Ops.
Zara, ale ty jesteś pirania.
No.
Miodzio.
Buta gryzą.
Miodzio.
Ty zaraz z butem będą łapy.
No tam biegnie jeszcze daleko, zobacz.
Otóż to.
Psiunio, psiunio, psiunio.
Psiunio, psiunio, psiunio.
Zgubiłeś się?
Złapią.
Czerwona. Ofra. Ofrunia.
O tutaj.
No to.
Bez kokardki.
Tutaj patrz, jak się całujemy.
Bez kokardki różowa.
Psiunia, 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 psiunia. Psiunia, psiunia.
<laughs>
Psiunia, psiunia, psiunia. Psiunia, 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 psiunia,
Ofra jest super.
Patrz, jak Złota walczy z starszą od siebie, ze starszym.
psiunia.
No, Zara jest.
O, znowu mnie gryzie po nosie, a ty nie filmujesz.
<laughs> Będziemy się całować.
Złota.
<laughs>
Złota, ty piranio, ty.
Zielony.
Chło.
Ozys. Ozys.
Gdzie mój but? Oddać mi buta.
Złota, wyciągaj się, Zara, wyciągaj się. Nie daj się. Te twoje buty to widzę są obiekt ich pożądania. <laughs> Nie wiem, co one w sobie mają. Różowa w zapasach z niebieskim.
Ale musisz wyłączać, bo skończy ci się film. Urywki.